Cześć, witam w kolejnym filmie, gdzie będziemy rozwiązywali arkusz maturalny 2020 z września. Dzisiaj robimy sobie zadanko z geometrii analitycznej, więc no cóż, zapraszam. Prosta o równaniu y równa się minus 2x plus 7 jest symetralną odcinka PQ, gdzie P równa się 4 i 5, oblicz współrzędne punktu Q. Czyli tak, najpierw wypisujemy sobie wszystkie informacje, które wiemy. Mamy prostą y równa się minus 2x plus 7. Mamy jakiś odcinek PQ i wiemy, że P tego odcinka równa się 4 i 5. I mamy wyznaczyć współrzędną punktu Q, wiedząc o tym, że ta prosta jest symetralną tego oto odcinka. Tego typu zadania ja zawsze radzę zaznaczyć sobie w układzie współrzędnych. Czyli mamy układ współrzędnych, no i narysujmy sobie rysunek poglądowy. Nasza prosta y równa się minus 2x plus 7, no będzie gdzieś wyglądała w ten sposób, że oczywiście tutaj współczynnik a jest ujemny, czyli ona będzie malejąca. Ponadto tu jest siódemeczka, czyli tu będzie przechodziła przez punkt 0, 7 i będzie wyglądała o jakoś w ten sposób. Ponadto wiemy o tym, że jest punkt 4 i 5. No to punkt 4 i 5, raz, 2, 3, 4 i 5 będzie gdzieś o w tym miejscu. Nasz punkt P o współrzędnych 4 oraz 5. I mamy wyznaczyć punkt Q. No to punkt Q, skoro ta prosta jest symetralną tego odcinka, no to on będzie gdzieś o w tym miejscu. To będzie nasz punkt Q. To jest nasza prosta y równa się minus 2x plus 7. No i w takim układzie trzeba to rozwiązać. No i zastanówmy się, co musimy zrobić w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności będzie trzeba wyznaczyć prostą prostopadłą do prostej y przechodzącą przez punkt P. Jak już wyznaczymy sobie tą prostą prostopadłą przechodzącą przez punkt P, to trzeba będzie znaleźć punkt wspólny tej prostej oraz tej prostej, czyli ten tutaj S. A jak już go znajdziemy, współrzędne tego punktu, trzeba będzie skorzystać ze wzoru na środek odcinka i policzyć sobie współrzędną punktu Q. No to cóż, zaczynamy. Czyli wyznaczamy sobie naszą prostą y2 równa się a2x plus b2. Tej oto tutaj przechodzącej przez punkt P. Odczytujemy z tablic matematycznych albo pamiętamy, że warunkiem prostopadłości jest to, że a1 razy a2 musi się równać minus 1. A1 sobie sczytujemy stąd, czyli mamy minus 2 razy a2 równa się minus 1. Wszystko dzielimy przez minus 2 i mamy, że a2 równa się 1 druga. Czyli nasza prosta będzie wyglądała y2 równa się 1 druga x plus b2.
I teraz pytanie, co trzeba zrobić, żeby obliczyć to B2? No, bierzemy sobie nasz punkt P i wstawiamy. No to mamy pod miejsce Y wstawiamy 5, równa się 1 druga razy 4, dodać B2, czyli nasze B2 będzie się równało 5 odjąć 2, czyli 3. I nasza prosta ma postać y2 równa się 1 druga x plus 3. Jak już sobie wyznaczyliśmy tą naszą prostą, to będzie prosta, która będzie tu tak przechodziła, no to trzeba sobie znaleźć punkt wspólny tej prostej, od tej prostej z tym tutaj. Jak to zrobimy? No, rozwiązując układ równań, że mamy y równa się minus 2x plus 7. Tu tą dwójeczkę już zmazujemy, bo rozwiązujemy układ równań. Odejmujemy obustronnie. Y odjąć y to będzie 0. 1 druga x minus minus 1 druga to będzie 2 i 1 druga x. No i 3 odjąć 7 to będzie minus 4. Przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy tutaj i od razu sobie włączamy całości, czyli jest minus 5 drugich x równa się minus 4. Dzielimy obustronnie przez minus 5 drugich i wychodzi nam, że x równa się minus 4 razy minus 2 piąte, czyli nasze x równa się 8 piątych. I mamy pierwszą współrzędną punktu S. Teraz bierzemy sobie którekolwiek z tych równań i wstawiamy i obliczamy. No weźmiemy sobie tutaj na przykład i mamy 1 druga razy 8 piątych plus 3, czyli równa się 1 druga i mamy y równa się 8 dziesiątych plus 3, czyli y równa się tu po skróceniu 3 i 4 piąte. A po włączeniu wszystkich całości to będzie 19 piątych. Czyli nasz punkt S ma współrzędne 8 piątych oraz 19 piątych. I teraz korzystamy sobie ze wzoru na współrzędne środka odcinka, wiedząc o tym, że już my te współrzędne znamy, bo tu będzie współrzędne naszego P, tu będzie współrzędna naszego Q, tu będzie współrzędna Y naszego P oraz tu będzie współrzędna Y naszego Q. No to w takim układzie liczymy sobie, że x1 plus x2 przez 2 równa się 8 piątych, ale w miejsce x1 wstawiamy p, czyli mamy 4 dodać x2 przez 2 równa się 8 piątych. Mnożymy sobie to na krzyż, czyli tu będziemy kontynuować, czyli mamy 16 równa się 4 razy 5 to jest 20, x2 razy 5 to jest plus 5 x2, 20 na drugą stronę, czyli będzie 16 odjąć 20 równa się 5x2, 16 odjąć 20 to jest minus 4, równa się 5x2. Dzielimy obustronnie przez 5 i mamy, że x2 równa się minus 4 piąte, czyli to jest pierwsza współrzędna nasza, czyli mamy, że q równa się minus 4 piąte.
No i musimy sobie obliczyć jeszcze drugą współrzędną. I to samo robimy teraz dla drugiej współrzędnej. Czyli mamy, że 19 piątych równa się y1 i w miejsce y1 wstawiamy sobie współrzędną naszego punktu P, czyli jest 5, dodać y2, którego jeszcze nie znamy, przez 2. Znowu mnożymy sobie na krzyż, 19 razy 2 to jest 38, równa się 25 plus 5y2, 25 przerzucam na drugą stronę, tu będę kontynuował, czyli mamy 38 minus 25 równa się 5y2, 38 minus 25 to jest oczywiście 13 równa się 5y2, dzielimy obustronnie przez 5 i wychodzi nam, że y2 równa się 13 piątych. Czyli policzyliśmy sobie drugą współrzędną naszego punktu Q, czyli to jest oczywiście 13 piątych. Podkreślamy nasz wynik i w odpowiedziach na dole piszemy sobie, że nasze Q równa się minus 4 piąte oraz 13 piątych. No i zrobiliśmy sobie zadanko z geometrii analitycznej. No, czy było ciężkie? No, trzeba mieć opanowane podstawowe umiejętności, no i później po prostu jedno po kolei dobierać się. Tak naprawdę zadania ograniczają się do podstawowych umiejętności. Jeśli jeszcze masz z nimi problem, to zapraszam do mojego filmu, gdzie punkt po punkcie przedstawiam, co jest potrzebne do zrobienia zadań z geometrii analitycznej. Jeżeli filmik się podobał, to nie zapomnij o subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, napisania miłego komentarza, polecenia znajomym. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!